Cześć, z tej strony Dominik Patryk, za kamerą Dominik.
Witam.
Dzisiaj mamy do odpakowania Mystery Gamers Pack by Cenega, czyli Cenega zajmuje się dystrybucją tego. Tutaj właśnie mamy taką informację, żeby się podzielić z takim hashtagiem na jakichś mediach społecznościowych. Tu informacja o zawartości pudełka, czyli mamy tutaj t-shirt albo long sleeve, drugi i tu są rozmiary zaznaczone, czyli MK i LK. Ja wezmę LK, Dedek MK, bo jesteśmy cebulakami i kupiliśmy sobie na spółkę. <laughs> Więc jeszcze są karty, skarpetki i czapka, która jest albo beanie, takie jak ja mam na głowie, może być też, o ile to widać, albo czapka typu, no losowe, no możecie tutaj zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać takie napisy. Czapka jakaś losowa, albo beanie, albo no coś jest napisane.
No, powinno być widać.
Pudełko tak wygląda, kartonowe, fajne, proste pudełko, właśnie o to chodzi, żeby tak to wyglądało, w sensie mi się podoba, bardzo fajne.
Jak pewnie widać, że jak jest napisane tutaj na pudełku, że wartość jest jakieś 200 zł, no zobaczymy, co trafi nam się, bo jak wiadomo Mystery Pack, no to mamy tutaj jakieś losowe te elementy, więc
Z tego, co kojarzę, to mogło się tutaj, widziałem już parę tych, jakby co ludziom się trafiało, ale właśnie otwieram właśnie nożykiem. Okej. O, ulala.
widzę, że World of Tanks, skarpetki.
Fajne, fajne. O, mi się już podoba. Mi się już podoba. Mam nadzieję, że to z Atari jest mój rozmiar LK.
A to nie jest czasem czapka? Beanie?
Albo czapka, beanie, o cholera. Faktycznie, o ludzie, no to ci się trafiło, bo my żeśmy tak ustalili, że ja wezmę t-shirt, Dedek weźmie t-shirt, ja biorę karty i skarpetki, a Dominik bierze czapkę, więc super czapka mu się trafia naprawdę. Dobra, karty, czyli mój loot, good loot właśnie to jest, tak jak miałem mówić, ale nie zdążyłem mówić, czyli tutaj się mogło trafić z good loota właśnie, w sensie to Cenega też wydawała te gadżety i tak dalej, więc Assassin's Creed to jest chyba, nie ma, myślałem, że to jest jakaś konkretna, tak, strefa, po prostu nie ma konkretnych części Assassin's, czyli pewnie są no, różne postacie z uniwersum, więc tak by to wyglądało fajne.
To są strefa, tak? Strefa, no.
No myślę, że nie ma co tego na ten moment odpakowywać.
Mhm. I tak z góry też powiem, wybaczcie za pieska Leszka, bo pewnie jak mogliście się już zorientować, to nagrywamy na balkonie.
Dobra, teraz skarpetki. World of Tanks, skarpetki. No mi się osobiście podobają, choć nie za bardzo nie grałem w World of Tanks z tego, co pamiętam, ale myślę, że fajne i długie są, więc to mi się podoba. Ja mam zresztą na sobie, jak widać, też takie dość kolorowe, więc mi się podoba.
Z Pacmana.
I teraz to, co jest moim zdaniem chyba najlepsze tutaj. Ja nie mogę, świetne. Czapka z Atari, no cudowna, jest po prostu świetna, naprawdę.
Pokaż może troszkę bliżej jeszcze, bo tu się odbija troszkę. O, światło.
Jest cudowna, jest haft tutaj, nie nadruk, tylko haft, więc to jest naprawdę duży atut, świetna. No jest niesamowita, naprawdę. Super.
Teraz dalej. Ja już widzę tutaj, już na początku widziałem, że ze Star Warsów jest.
Tu jest Star Wars, już to widać.
Jaki to jest rozmiar? Ja mam L-kę. Zaraz zobaczymy, bo są dwa t-shirty. Zrobię tak. Oj, z Avengersów. T-shirt z Avengersów i ze Star Warsów, więc tak mocno takie popkulturowo, tak klasycznie, że tak powiem, w sensie bardzo takie charakterystyczne i znane serie, więc oj, zaplątało się. Tak wygląda t-shirt. No i tutaj gdzieś była chyba informacja, że to jest Good Loot, tak, Good Loot to jest właśnie dystrybucja Cenegi, w sensie oni tak gadżety w taki sposób właśnie sprzedawali i tutaj też takie boksy zrobili z takiej inicjatywy, takiego Mystery Boxa i Avengersi i to jest Elka, czyli ta jest moja. Kapitan Ameryka, kojarzę tę koszulkę, ona kiedyś były w Biedronce, były takie właśnie koszulki i właśnie między innymi właśnie była ta, w sensie to było z jakąś grą jeszcze i koszulka za 30 zł z tego co pamiętam, więc tutaj się udało trafić i ta akurat mi się podobała, więc bardzo fajna. To by było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć.
Cześć.